Premier Łukasz Gonciarski, TVN24. Chciałem zapytać o sprawy bieżące, o uchodźców, którzy wczoraj pojawili się w Polsce, 50 rodzin z Syrii. Jak pani odpowie na zarzuty opozycji, która twierdzi, że nie powinniśmy przyjmować Syryjczyków, bo są obcy kulturowo?
<laughs> No tak, ale ci, którzy tak bardzo mocno głoszą hasła solidarności, wrażliwości, dzisiaj mówią, nie pomagajmy innym, zamknijmy oczy na to, że Morze Śródziemne dzisiaj jest największym cmentarzyskiem. My przyjmujemy w tej grupie, która wczoraj trafiła do nas, były i kobiety, i małe dzieci. Więc ja dzisiaj apeluję do opozycji i mówię, bądźcie wrażliwi na to, co się dzieje. Nam kiedyś też pomagano. To jest właśnie to pełne znaczenie słowa solidarność. Nam kiedyś też pomagano. Pomagano nam z Zachodu wtedy, kiedy potrzebowaliśmy tej pomocy. Dzisiaj, kiedy inni potrzebują tej pomocy, powinniśmy to zrobić jak najprędzej, ale mało tego, profesjonalnie i odpowiedzialnie. Pamiętacie, ostatnio przyjmowaliśmy, oni już zakończyli swoją historię, tych, których przyjmowaliśmy z Donbasu, tych, którzy z Ukrainy, którzy byli w tym niebezpiecznym obszarze działań wojennych. Oni dzisiaj już mają swoje mieszkania, mają swoją pracę i zamierzają zostać w Polsce i mówią: bardzo, bardzo dziękujemy Polakom za to serce, które nam okazali. Nie wiadomo, czy dzisiaj jeszcze byśmy żyli.